Często w swojej karierze uczestniczyli także w rywalizacji w innych, w innych formach walki na ringu. No i muzyka, która zawsze towarzyszy rywalizacji właśnie w boksie tajskim. Zwrócą Państwo uwagę na to, to podkreślam, w końcówce tej rundy muzyka cały czas nadaje tempo. Zawodnicy mówią, że mogą zadawać mocniejsze ciosy, więcej bólu znosić się właśnie w trakcie słuchania tej określonej, wydawać by się mogło trochę monotonnej muzyki, ale ona przyspiesza w ostatniej minucie walki. To tempo jest jeszcze większe po to, żeby zawodnicy sami sobie narzucali. No i pięknie. Pierwsze zwarcie i od razu clinch, próba zagrania ciosu kolanem. No i kto wie, czy to nie jest po walce ten cios. Chyba końcowy nie był w stanie, nie przygotował się Marcin Kwiatek na to, by przyjąć ten cios. Tam zabrakło naprężenia mięśni brzucha. Koniec, wyliczone. Krótka walka, bardzo efektowne zwycięstwo. Paweł Piłat zwycięzcą. No i będziemy musieli poczekać na kolejną walkę w kategorii Muay Thai, byśmy mogli wszystkie szczegóły zdradzić, ale widzieli Państwo, jak ważne. Najpierw clinch, potem szybkie uderzenie kolanem. Zupełnie nie spodziewał się tego zawodnik, nie był przygotowany. Nie były do tego przygotowane mięśnie brzucha. No i teraz doszedł już do siebie, wszystko jest w porządku. No ale zwycięstwo Pawła Piłata, chyba więcej sił kosztowało go rozgrzewka przed tą walką. Zasłużone brawa dla obydwu. I na rozgrzewkę ekspresowe, ekspresowa walka. Za chwilę werdykt. To ciekawe, ale rękawice bokserskie w boksie tajskim wprowadzono dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. W tym samym roku zakazano uderzeń głową. No rzeczywiście, gdyby tutaj jeszcze zawodnicy mogli takie ciosy wykonywać, to myślę, że na pewno byłby to bardziej brutalny sport. Dziś jest chyba bardziej europejski mimo wszystko. Walka bardzo szybka. No tak, został już tylko na ringu ten, który wygrał. A więc Paweł Piłat. Marcin Kwiatek za długo nie powalczył, nie poczekał na werdykt. No i posłuchajmy.
Szanowni Państwo, pierwszą walkę dzisiejszego wieczoru zwyciężył Paweł Piłat trzeci.
I to oznacza, że w rywalizacji zawodowców ma na swoim koncie trzy walki i wszystkie trzy Paweł skończył przed czasem.
A ja się bardzo cieszę, drodzy Państwo, bo nie jestem już sam, bo za chwilę no, kolejny sport, który poznajemy. Wy znacie go dobrze, Piotr Bagiński. Piotr, bardzo Cię witam serdecznie na naszym stanowisku komentatorskim.